Stoję na przystanku, wolno mi czy nie?
Na dupie stoi! Cały czas pisząc SMS.
Dzień dobry, Stop Cham Szczecin. Dzisiaj po drugiej stronie Placu Lotników mamy przystanek, jest charakterystyczny zygzak, który jasno wskazuje, że nie można tutaj parkować.
Nie, filmuję.
Tutaj pan czeka samochodem na autobus. Chciałby wjechać samochodem do autobusu.
A nam się to jakoś dziwnie nie podoba. Stoję na przystanku, wolno mi czy nie?
Na dupie stoi!
O, tutaj jest ten. Pokazałem panu, że jest przystanek i pan nie wjechał. Bardzo miło. Ale jednak nie miło, bo ten próbował wjechać na przystanek z innej strony.
No i dobra. Do widzenia panu.
Proszę Państwa, przystanek jest przystankiem.
Wspaniale. Mogę sobie teraz swobodnie, jako pieszy, skorzystać z tego oto przybytku. W tym ujęciu udzielamy odpowiedzi na często zadawane w komentarzach pytanie, gdzie podziewa się Straż Miejska i Policja. Pewnie ma inne zadania do wykonania.